To może obejrzyjmy sobie, jak ten samochód wygląda na zewnątrz, jak się prezentuje. Mam taką nietypową lokalizację. Samochód jest na takich felach dość pokaźnych. Są to opony dwieście pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć R dwadzieścia. Widzicie, no znacie na pewno z grafik i z reklam, z prospektów. Najczęściej na tych właśnie felgach widzimy z tym pakietem Edition One, czy jak on tam się zwie. No w każdym razie opony Michelin powinny być ciche. Nigdy tutaj od opon Michelin jeszcze się nie spotkałem, żeby wytwarzały dużo hałasu, więc jedyny hałas i dochodzi z, od wiatru ze słupków A. No ładnie wygląda ten, ten, ten S U V, ten, ten crossover, czy jak to się tam nazywa dokładnie, to, to, to dziwne coś. Po prostu moja C-klasa na sterydach. Wybaczcie jakieś ewentualnie szumy od wiatru, no ale mamy takie warunki, jakie mamy. Mamy za to ładną pogodę i inną lokację. Może pokażę wam jeszcze bagażnik. Oczywiście można sobie z kluczyka otworzyć. Jest elektryczne otwieranie. To, co tam się odezwało, no to jest mój statyw, czyli mój pulpit. <laughs> Jestem muzykiem, więc mam pulpit, nie mam statywu do kamery. Tego używam. Jakbyście kiedyś byli zainteresowani, to właśnie to jest mój, to jest mój minimalizm, czyli pulpit jako statyw. No, schowek dość duży. Tutaj ja już pokazywałem, robiłem prezentację. No to jest taka prezent-, to jest taka prezentacja na szybko. Ogólnie przymiarka do tego samochodu. Nie będę powtarzał tego samego, co już było, bo to byłoby bez sensu. No jest zupełnie, jest po prostu inny silnik, inna wersja, inaczej samochód wygląda. Dwie rury wydechowe, bez ściemy. Tutaj mamy normalnie dwa wydechy. Okej, no i chyba samochód wygląda, wyglądem się broni, no, wyglądem się jakoś tam broni. W środku mamy dach panoramiczny, tutaj jest wszystko na czarno. Jest to wersja ze skórą i tą alkantarą na, na środkowej części siedzeń. Piano black, zaraz sprawdzimy, pomacamy, macando będzie oczywiście, wszystko w czerni. Całość w czerni. Mi się to nawet podoba, wiecie, ja, ja mógłbym tak jeździć. No i oczywiście fotelik, będzie dzisiaj przymiarka dwóch fotelików. Ja specjalnie ten samochód wziąłem też, żeby właśnie zrobić to, czego nie było w teście, czyli przymiarka dwóch fotelików i jeszcze żona. A teraz słynne Piano Black.
Słuchajcie, no jak się tak dociśnie, to, to się tu odzywa. No. Muszę być uczciwy i będąc w salonie Volkswagena sprawdzałem piano, tą złośliwą piano blacknicę. E, złośliw, złośliwe, złośliwe tworzywo sprawdzałem w Golfie i tam spasowanie było no tak obłędne, tak jakby to było po prostu, był kawałek marmuru, tak się wciskało. Tutaj niestety to wszystko pięknie, ładnie wygląda, ale obiektywnie trzeba stwierdzić, że ze spasowaniem, nie no, ale raz się docisnęło. Słuchajcie, ja po, pamiętam ten test na Autocentrum, tamto co się działo w teście i tutaj jeszcze naciskanie tego, no coś tam faktycznie teraz jak tak się naciśnie mocniej, coś się może odezwie, ale ja u siebie bardzo, bardzo mocno to wciskałem, u mnie nic nie było. Tu przebieg chyba nie jest jakiś duży, zaraz sprawdzimy jeszcze jaki tu dokładnie jest przebieg, bo już nie pamiętam. Natomiast powiem wam, że takie, takie numery jakie były w tej testówce prasowej, nie no osiemnaście dziewięćset, no u mnie tam jest trzynaście, no bez przesady. Tu, tutaj też nic nie trzeszczy, przycisk też chodzi miękko, są te newralgiczne miejsca, na które niektórzy się skarżyli. Ale no, nie wiem, to, to jest takie szukanie dziury w całym, no bo jeżeli to się w ogóle nie odzywa, jeżeli tutaj, no to wciskanie tego na siłę, czy to ma sens, no ogólnie spasowanie wszystkiego, coś się tam za pierwszym razem jak się naciśnie, odezwie, ale nie ma dramatu, to nic nie brzęczy, nie dźwięczy, nie, nie odzywa się. Dobra, nie ma sensu po prostu poświęcać na to więcej czasu. Spasowanie jest na naprawdę dobrym poziomie. Piano Black jest najbardziej e, mm, takim zdradliwym wykończeniem, dlatego gdybym ja brał G L C, na pewno sobie wezmę jasne drewno e, i tu będzie jasne drewno. W salonie dzisiaj widziałem taką kombinację czarne z tym samym drewnem lipy jasnym, który, który ja mam u siebie i to, no, to wygląda naprawdę nieźle. Tu oczywiście jest aluminium, tu wtedy jest rozświetlające kabinę drewno, no i ja jasne jak słońce, kiera A M G musi być. No dobrze, to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o walory estetyczne i jakość spasowania słynnego Piano Black.